Teraz robimy tutaj pięknie lampa sufitowa potrójnie. To jest już kolejny odcinek. Sofa. Okej. Tu postawimy fotel. Obok. Szafka R T V. Dobra. No widzowie, więc no tutaj dzisiaj zrobimy do końca to zlecenie, więc mm, dzisiaj będzie mało do roboty, bo tylko dwa pokoje, czyli ten i tamten. Widzowie, bo naprawdę ja obczaiłem tą grę, bo dawno temu oglądałem właśnie Kadora. Kador fajnie, faj, fajnie nagrywał. Zarąbiście. Więc no naprawdę bardzo polecam Kadora. Możecie go właśnie te stare z House Flipper, wtedy z House Flipper inaczej wyglądało. Nie wiem, jak wam się spodoba mój kanał, subskrybujcie. Bo widziałem, że ktoś oglądał mój kanał, widziałem. No i zostawił tego suba. Więc zapraszam was, innych widzów, też do subskrybowania. Więc na razie tutaj jakieś krzesła jeszcze będziemy musieli postawić. Dobra, dwa krzesła możemy tu jeszcze postawić. Bo można przenosić, więc ten gostek będzie mógł sobie przenosić. O, dywanik. I robimy kolejny pokój. Czyli ten oto tutaj. Kolorami biały.
Wiecie, widzowie. Trzeba tutaj ten. Z Fortnite'a też tam są jakieś filmiki z Fortnite'a, więc Fortnite też jest bardzo fajny. Kuzyn jak grał, jak grałem z nim, ale to dopiero tutaj będę robił wszystko. Ale dzisiaj myślę, że skończymy ten duży remont, bo tak się nazywa ta seria tutaj z tym zleceniem, duży remont, bo naprawdę jest bardzo duży. Ale myślę, że to szybko obrobimy. Po sto subów wbijamy pięćset subów, więc będzie fajnie, będzie fajnie. Ja myślę, że widzowie będziecie mnie lubili, bo ja tutaj nie mam mikrofonu, będziecie musieli podgłośnić trochę. I, za, i to jest jeden minus. Taki. Dobra, no ale malujemy. cztery minuty już trwa, nawet pięć już minut trwa ten film, więc będę miał jeszcze pięć minut. No to będzie niedobrze. Jak już wstawię ten filmik, to będzie dobrze. Dobra. O, jakąś wygładzinę muszę kupić. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Ale chyba to jest takie coś, dobra. No. No to mamy teraz skończone za chwilę. No, więc no dzisiaj na to zakończymy. Ten dom ładny. Biurko dokupimy i takie wszystko rzeczy tutaj. No więc polecam House Flipper. Polecam najnowszy dodatek Dine Out. House Flipper Dine Out. No i zakończ zlecenia.
No i pięknie. Pięknie zrobiliśmy, widzowie. Zobaczymy, ile mamy pieniędzy. pięćdziesiąt pięć tysięcy. No dużo. Dużo, dużo. Więc papa. Pa.